Tak jak wam mówiłem, pewne kaligrafie opierają się właśnie na tym, że w ogóle nie mamy takiej ciągłości, tylko po prostu całe tylko nam końcówki pędzla, nitki poszczególne w pędzlu robią, robią pracę, prawda?
Ale się rozwali.
Włosie, które się używa do pędzla, może być różnego rodzaju, od różnych zwierząt, także jest kozy, konia i tam psa nawet.
Krzywe to się podoba. Te krzywe mi się podobają. A nie wiem, czy nie tylko się rysuje.
Różne te włosia mają, że tak powiem, ale zwierzęcie, generalnie są zwierzęce sierści jakieś używane.
Co on robi? Ten Trapię to boli, wiesz?